Cześć, witam Cię serdecznie w kolejnej praktyce w ramach wyzwania jogowego. Dzisiaj wzmacnimy mięśnie wzdłuż kręgosłupa. Zaczniemy sobie od siadu, także możesz sobie wygodnie usiąść. W siadzie skrzyżnym, na piętach, w siadzie prostym. Na moment zamkniemy oczy. Z wydechem poczuj wydłużenie kręgosłupa, otwarcie klatki piersiowej. Z wydechem rozluźnij barki, ramiona, biodra. Rozluźnij mięśnie i skórę twarzy. Przenieś uwagę do swojego oddechu. Poczuj, jak Twoje ciało unosi się, rozszerza z wdechem. Z wydechem rozluźnia. Wdech i wydech. Weź jeszcze trzy spokojne oddechy. Wdech i wydech. I z kolejnym wdechem unieś ręce w górę. Możesz otworzyć swoje oczy, skieruj wnętrza dłoni w moją stronę i z wydechem zegnij ręce do kąta prostego. I tutaj w tym ruchu pomyśl też o tym, żeby ściągnąć łopatki do kręgosłupa i zaangażować górne plecy. I na wdechu ręce w górę. I z wydechem ściągnij ręce do boku, angażując mięśnie pleców. I wdech w górę. I wydech. Zrób jeszcze trzy razy. Wdech. I wydech. Dwa razy wdech. I wydech ostatni raz, wdech góra, z wydechem przenieś ręce do boku i złącz przedramiona. Na wdechu ręce idą w bok, ściągnij łopatki do kręgosłupa, ramiona idą nawet delikatnie w tył. I z wydechem ręce do przodu, zaokrąglij kręgosłup i wdech. I wydech. Trzy razy wdech. I wydech. Dwa razy wdech. I wydech. Na wdechu ręce idą do boku i teraz takie pulsacyjne ruchy. Chcemy ściągnąć łopatki do kręgosłupa, jeszcze mocniej otworzyć przód ciała i zaangażować mięśnie pleców. Jeszcze trzy, dwa i jeden. Na wdechu ręce w górę. Z wydechem dłonie do mostka, zbliż stopy do pośladków i przejdź do przodu. Do pozycji dziecka. Stopy są złączone, kolana idą na szerokość maty, dłonie idą do przodu, zejdź klatką piersiową w dół, podeprzyj wygodnie czoło na macie. I zatrzymaj się tutaj na trzy oddechy. Pomyśl o tym, żeby wydłużyć kręgosłup, wydłużyć boki ciała.
I teraz z kolejnym wdechem przez koci grzbiet przejdź ciałem do przodu do klęku podpartego. Na wydechu krowi grzbiet, wycofaj pośladki do pięt. I wdech, koci grzbiet, przejdź do przodu i wydech, krowi grzbiet, pośladki do pięt. Ostatni raz ten wariant. I wydech. I teraz na wdechu przejdź do przodu, przez koci grzbiet, opuść biodra, możesz dać kolana delikatnie bliżej siebie i wejdź do wysokiej kobry. Aktywne pośladki, brzuch, spójrz do przodu. Z wydechem przez krowi grzbiet, wycofaj pośladki do pięt. I wdech, przejdź do przodu, koci grzbiet, opuść biodra, wydłuż przód swojego ciała. I z wydechem przez krowi grzbiet, pośladki idą do pięt. Ostatni raz, wdech. I wydech. I teraz tą samą drogą przejdziemy do przodu do wysokiej kobry i zatrzymamy się. Opuść teraz biodra, klatkę piersiową i przenieś ręce do boku zgięte pod kątem prostym. Stopy są delikatnie szerzej, grzbiety stóp wbite w matę, nogi są wyprostowane, uda, pośladki zaangażowane. Możesz poczuć, że kolana są nad matą. I cały czas staraj się wbijać te grzbiety stóp do maty. I teraz na wdechu unieś klatkę piersiową, ramiona, mocno ściągnij łopatki do kręgosłupa. Z wydechem dół, stopy cały czas na macie i wdech góra. I wydech, trzy razy wdech. I wydech, góra. I dół, ostatni raz, wdech góra. I wydech dół, odłóż wygodnie czoło na macie. I teraz klatka piersiowa, głowa, ramiona zostają, a my unosimy nogi w górę. Czyli na wdechu jeszcze mocniej zaangażuj pośladki, uda, oderwij stopy, piszczele i uda od maty. Unieś nogi jak najwyżej, z wydechem dół. I wdech góra. I wydech trzy razy, wdech. I wydech. Wdech. I wydech zróbmy ostatni raz, wdech góra. I wydech dół. Wysuń teraz ręce do przodu. Ręce są wyprostowane. Możesz e, na chwilę na mnie spojrzeć, ja Ci pokażę, co będziemy robić i zaraz zrobimy wszystko mm, razem. Teraz na wdechu jednocześnie unosimy nogi, klatkę piersiową, ramiona, z wydechem ściągnij ręce do boku, ręce zgięte pod kątem prostym, ściągnij łopatki do kręgosłupa. Wdech, ręce wyprostowane i z wydechem odłóż ręce i nogi na matę. I teraz razem na wdechu góra. Unieś ręce, nogi, z wydechem ściągnij ręce do boku. Wdech, ręce do przodu i wydech dół. I wdech.
Wydech, wdech, wydech. Zróbmy trzy razy. Wdech góra, wydech, wdech i dół. Wdech, wydech, wdech i dół. Ostatni raz. Wdech, wydech, wdech i dół. Przenieś dłonie na wysokość klatki piersiowej, odepchnij się dłońmi od maty i przez krowi grzbiet wycofaj ciało do pozycji dziecka. Zatrzymaj się na trzy oddechy. Zobacz, co dzieje się w Twoich plecach. Przejdź z kolejnym wdechem do klęku podpartego. Dłonie pod barkami, kolana pod biodrami. Na wdechu unieś prawą nogę, wysuń ją do tyłu. Unieś lewą rękę, wysuń ją do przodu. Aktywnie odepchnij się od prawej dłoni, od lewej nogi. Aktywny brzuch. Aktywne mięśnie wzdłuż kręgosłupa. Dłoń ciągnie do przodu, stopa do tyłu i z wydechem trzy razy kolano czoło. I wdech przód, przepraszam, kolano łokieć. I wydech. Ostatni raz wdech. I wydech na wdechu, ręka do przodu, noga do tyłu. I teraz z wydechem jednocześnie przenieś nogę i rękę do boku. Staraj się utrzymać nogę i rękę cały czas na wysokości tułowia. Wdech. Ręka do przodu, noga do tyłu. I wydech. Aktywny brzuch. Wdech. I wydech. Ostatni raz. Wdech. I wydech na wdechu, ręka do przodu, noga do tyłu. Z wydechem dłoń do maty, kolano do czoła. Odstaw stopę między dłonie. Podwiń palce lewej stopy. Na wdechu unieś ciało, unieś ręce. Z wydechem ściągnij ręce do boku zgięte pod kątem prostym. Z kolejnym wdechem unieś lewe kolano. Unieś ręce przodem w górę. Z wydechem ręce do boku. Ściągnij łopatki do kręgosłupa. Teraz na wdechu przeniesiemy ciężar ciała na prawą nogę, przechodząc do wojownika trzeciego. Przenieś ręce do przodu. Z wydechem ściągnij ręce do boku, ręce zgięte pod kątem prostym. I teraz pulsacyjny ruch, ręce w górę i w dół. Angażujemy mięśnie pleców. Noga, na której stoisz, delikatnie ugięta. Wiem, że to może być wyzwaniowa pozycja. Zatrzymaj się. Na wdechu odstaw stopę daleko do tyłu. Unieś ręce w górę. Z wydechem odłóż kolana. Kolano, <laughs> ręce idą do boku. Wdech, ręce do przodu i w górę. I z wydechem dłonie idą do maty. Z kolejnym wdechem prawa noga do tyłu i w górę. Z wydechem odstaw nogę do klęku podpartego. Druga strona, lewa noga w górę, prawa ręka w górę.
Zatrzymaj się. Pracuje całe ciało, weź wdech. Trzy razy z wydechem kolano, łokieć. Zaokrąglij kręgosłup, wdech. I wydech. Ostatni raz wdech. I wydech. Na wdechu ręka do przodu, noga do tyłu. Z wydechem ręka i noga do boku. I wdech. I wydech. Wdech. I wydech. Jeszcze dwa razy wdech. I wydech. Ostatni raz wdech. I wydech, wdech, ręka do przodu, noga do tyłu, z wydechem dłoń do maty, kolano do czoła, odstaw stopę między dłonie, podwiń palce prawej stopy. Na wdechu ciało, ręce w górę, z wydechem ręce do kąta prostego. Wdech, ręce w górę, oderwij prawe kolano. Z wydechem ręce do boku. Na wdechu przenieś ciężar ciała do lewej nogi. Przejdź do wojownika trzeciego, ręce idą do przodu i z wydechem zegnij ręce do kąta prostego. I pulsacyjne ruchy, góra, dół, góra, dół. Staraj się złapać równowagę na lewej nodze. Zatrzymaj się. Odstaw prawą stopę daleko do tyłu. Na wdechu unieś ciało, unieś ręce. Z wydechem ręce do boku, odłóż prawe kolano i wdech, ręce przodem w górę. Z wydechem ręce do boku, odstaw dłonie na matę. Z kolejnym wdechem lewa noga do tyłu i w górę. Z wydechem odstaw nogę do klamku podpartego, stopy złączone, kolana na szerokość maty. Wycofaj ciało do pozycji dziecka. Delikatnie wydłuż oddech, uspokój go. Być może czujesz, że ten wdech i wydech stał się nieco dłuższy, przepraszam, krótszy właśnie, krótszy i szybszy. Staraj się go wydłużyć. I z kolejnym wdechem kręg po kręgu unieś swoje ciało, unieś ręce, przeciągnij się i z wydechem opuść dłonie do mostka. Dziękuję Ci bardzo za dzisiejszą praktykę i do zobaczenia następnym razem. Cześć!